Rzeźba Chrystusa na osiołku, stojąca w kościele z Łososiny Dolnej, jest wierną kopią gotyckiej figury, pochodzącej z pierwszej ćwierci XVI wieku, znajdującej się w klasztorze Klarysek w Starym Sączu. Pierwowzór rzeźby jest jednym z czterech wyobrażeń tego typu powstałych w Polsce w XV i XVI stuleciu i zachowanych do dnia dzisiejszego. Prawą rękę Jezus unosi w geście błogosławieństwa, a w lewej trzyma palmę wielkanocną. Chrystus na osiołku był nazywany Jezuskiem palmowym, ale też lipowym lub dębowym, w zależności od gatunku drewna, z którego figura została wykonana. Podczas obchodów Niedzieli Palmowej rzeźbę obwożono w uroczystej procesji, odtwarzając ewangeliczną scenę triumfalnego wjazdu Jezusa do Jerozolimy. Zwyczaj przywędrował na ziemię polskie w średniowieczu, prawdopodobnie z Niemiec. Był propagowany szczególnie przez środowiska franciszkańskie. Procesje z Jezuskiem Palmowym odbywały się w nawach kościoła i na przykościelnych dziedzińcach. Czasami przemierzały ulice miast między dwiema świątyniami. W XVII wieku w Krakowie figurę ciągnęli rajcy miejscy i znani mieszczanie, a tłumy, wołając Hosanna, rzucały pod koła kwiaty i gałązki wierzbowe. Ponieważ z czasem zwyczaj przerodził się w hałaśliwą zabawę, nieprzystającą do powagi tego święta, pod koniec XVIII wieku władze kościelne zakazały procesji z Chrystusem na osiołku. Od kilku lat Jezusek Palmowy uświetnia uroczystości Niedzieli Palmowej w sądeckim skansenie.